Dzień dobry widzowie, kolejny Robloxik, kolejny YouTube Legends, lecimy dalej z tym trybem, jest naprawdę mocno. E, mamy kolejną mapkę, więc dzisiaj sobie troszkę sprogresujemy. Czytałem wasze komentarze o secretach, sprawdzimy sobie parę secretów, oczywiście sobie troszeczkę karty nafarmiłem, żeby was tutaj nie zanudzać, dobijmy sobie do dwóch milionów. Jak już tak poklikałem długo, mamy dwa miliony, lecimy do studia i lećmy tą nową mapę zweryfikować. Ma- Wymieniłem sobie kamerę i komputer na te pierwsze, żeby was też nie zanudzać tym. E, poklikamy sobie troszeczkę, troszkę sobie sprogresujemy e, i troszeczkę sobie nafarmimy dużo rzeczy. Nasze studio wygląda tak, mówiliście mi po pierwsze, że mogę powiększać ściany w tym studiu. Nie potrzebuję chyba. Na razie taka mała kliteczka mi styka, jest e, elegancka. Elegancka kliteczka. Dwa miliony subów wbiliśmy, fajnie, fajnie, tylko gdzie tutaj się skakało? Tutaj. Słuchajcie, napisaliście mi o secretach niektórych w tej grze i bardzo, bardzo... Ja nie umiem grać. E, bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie sekrety, które mi napisaliście. Podobno gdzieś to jest jakieś ognisko i za ogniskiem jest secret. Także tutaj mamy secret! Halo, mamy jakiegoś secret A I robot. E, także zdobyliśmy secreta. Dziękuję, że mi napisaliście to w komentarzu. E, no i słuchajcie, dzisiaj odblokowujemy nowe pety. Tutaj mamy ziomka. Hey bro, hey. E, if you give me one dollar, I will break this rock. Deal. Oh. Okej, czyli tak to się robi, dobra. Okej, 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 dobra, już rozumiem, o co tutaj chodzi. Jeszcze czterysta dwa lata będzie to rozbijał. Dobra, już biliony, to zróbmy sobie do trylionów. sześć E, sto czterdzieści trzy epoki, dobra, czyli trzeba po prostu go karmić kasą, on to sobie będzie nawalał. Spoko, niech sobie nawala, a my w tym razie, w tym czasie otwórzmy nowe jajca. Słuchajcie, same nowe pety dzisiaj będziemy zdobywać, także nowych youtuberów sobie poznamy. Dawaj mi to! W G. Kim jest W G? Nie wiem, ale dobra, otwieramy sobie nowe pety. W takim razie trzeba... E, czy mogę kupić sobie Primika jakiegoś tutaj? Całe te? Dawaj Primika, dawaj mi Primika. Kupmy sobie Primika, żeby te pety leciały lepsiejsze, e, żebyśmy mieli lepsze dropy. W plecaku powinniśmy mieć tego Prima, tak? Mhm, plecak Prime. Już, dobra, pijemy Prima. Jezus, jakie, jakie pyszne, ja nie mogę, dobra, spoko. E, sobie skipnijmy, bo chcemy zrobić dużo epickich petów, e, żeby sobie je oczywiście ulepszyć, żeby mieć jak najlepsiejsze. E, no aktualnie no nie są mi potrzebne takie milionowe pety, tak mi się zdaje. Chciał, wolałbym, w ogóle czemu nie mogę otwierać dwóch? Czemu mogę pojedynczo to otwierać? Muszę chyba bardzo dużo jajec stworzyć, żeby odblokować tą funkcję. Rain Away? Rain Away? Co to był za typo? Nie wiem, nie znam, nie znam, ale pozdrawiam. Pozdrawiam. W G to już wiemy. W G, W G, W G. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta, więc przepraszam. V G. E, także pozdro, pozdro. Spróbujmy zrobić wszystkie. D T, D T Place? Jeszcze jakąś babę potrzebujemy rarę.
Jeszcze jakąś raję babę potrzebuję. Tak mi się zdaje, że to baba, bo ma długie włosy. Ale zobaczymy, czy to baba, czy nie. Jeszcze raję peta, niebieskiego potrzebujemy. O! Nie, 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 nie trafiłem. Dobra. O, mamy Zeph Place. Dobra, to jednak nie baba, tylko mam po prostu czapkę. Dobra, przepraszam, przepraszam. Mamy wszystkie w takim razie. Troszkę sobie potwierajmy, bo trzeba te pety powymieniać. Także zróbmy to. Cały czas zrobimy tego, teraz tego Zefa. Także spoko. Ant jakiś. Spoczko, przeżyjemy. Ja bym chciał epiki najbardziej dropić, no bo oczywiście epiki dają najlepsze staty. Pisaliście mi, że te pety... Oj, będą mi bardzo, <laughs> bardzo potrzebne. Przepraszam, że kaszlałem, ale cały czas choroba, słuchajcie. Już mnie trzyma tak długo. Możecie znowu napisać zdrówka, to znowu wyzdrowieję. Nie no, długo już mnie trzyma, bardzo długo, przepraszam. Czasami się odkaszlnie, no ale no niestety, taka to jest choroba. Nie lubię być chory, nikt nie lubi chyba być chory. Ale dobra, troszkę sobie tego pootwierałem. Możemy już dwa, nie możemy dalej dwóch otwierać. Także wolno to idzie, niestety po dwa nie możemy otwierać. Wolałbym nawet po dziesięć otwierać. To by było najprostsze wtedy. Ale nie da się, niestety się nie da się. Zaraz sobie poulepszamy tutaj tych ziomków. E, niestety na poprzednią mapę, żeby dotrzeć, ja nie wiem, czy ja muszę znowu obby robić, czy jest jakiś teleport, możecie mi napisać, bo nie dotarłem. Próbowałem znaleźć pomiędzy odcinkiem, nie znalazłem powrotnej drogi oprócz tego obby. No to obby mnie boli, tak szczerze. To obby mnie bardzo boli, bo jest ciężkie, w sensie ciężkie. Nieprzyjemne, bo ja nie umiem skakać. Ja jestem nobem w obby, wiecie o tym dobrze. E, także mi nie każcie skakać. Dobra, wszystko zużyte. Zobaczmy, co my tu mamy. Możemy tego sobie od razu zrobić. Wild Rare? O, czyli można to tak przerabiać, okej. Okej, okej, okej. Zróbmy sobie najpierw tego ziomka i zróbmy go jeszcze raz, bym chciał go zrobić. Gdzie on jest? Tutaj. I mamy tutaj Wild Rare. To ja bym tymi Wild Rare'ami sobie doklepał do fulla. I jednego sobie zdjął, żeby jeszcze raz go zrobić. Dobra, osiemset osiemdziesiąt pięć milionów. Czy możemy go jeszcze raz takim zrobi- w takim razie zrobić? Możemy. dziewięć tysięcy T. Ile on będzie dał? cztery osiemdziesiąt pięć miliona. Dobra, zróbmy sobie tak, bo mówiliście mi jeden sposób fajny, który nazywa się, słuchajcie... O, no dobra, muszę użyć tego peta. Kurde, szkoda. Pisaliście mi o sposobie. Dobra, to nie robię, nie robię go na razie. Zróbmy inne pety. E, pisaliście mi o sposobie, żebym używał tego w taki sposób, żebym został sobie te pety i wildcardami sobie dobijał, bo wtedy mogę tego zrobić więcej podobno. Także zobaczmy, czy możemy tego rzeczywiście zrobić więcej. Jeżeli bym sobie użył tak, mogę tymi wildcardami rzeczywiście sobie nabijać. Ty, to jest całkiem przyjemne, tak powiem. Czyli mogę tych petów mieć więcej zrobionych. Jak sobie zostaję chociaż jednego, to jeszcze mogę sobie dobić, słuchajcie, tymi wildcardami. Także to jest spoko. Te wildcardy zdają się całkiem, całkiem użyteczne. E, tylko więcej tego potrzebujemy. Dobra, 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 dobra. Mamy siedem trylionów. Okej, dobra, już jakieś tam pety mamy. Zobaczmy sobie dalej. Tutaj mamy Epika. Także tego Epika też by się przydało zrobić jakoś tam trochę. E, tego W G też się przyda. Ale najpierw tego byśmy zrobili. E, tego trzy miliony bym sobie zaznaczył. Okej, dziesięć trylionów. I jeszcze raz bym chciał go zrobić.
Okej, jeszcze raz. Wild Epic, tutaj Shiny był nawet. Dobra, czterysta pięćdziesiąt siedem milionów, dawaj. Coś tam już mamy. Co nieco już mamy, okej? Co nieco już mamy. Gdzie jest ten V G cały? V G, V G, V G. Nie chcę tego. E, chcę tego ziomka. Ziomek, dawaj. sto trzynaście trylionów. Kolejnego możemy zrobić, jak użyjemy wildcardów. Możemy? Nie możemy nawet zrobić z wildcardami, o Boże. No dobra, to tego zróbmy. Dobra, w takim razie robimy wszystkich tych nowych ziomków, których możemy, żeby chociaż jakieś tam pety mieć. Tutaj jakiś ziutek. <coughs> Dobra, so sorry, sorry, bo <laughs> wyglądał dosyć, dosyć komicznie z tym nohalem, ten ziomek. Także pozdro. Mm, zróbmy tego, nie, tego już mamy, tego już mamy, tego już, tego już mamy? Tego już zrobiłem, ale... A, tych wildcardów nie użyłem wszystkich. Jezu, jakie to jest męczące. Dobra, czy mi starczy tych wildcardów? Ej, czy mi starczy tych wildcardów, żeby zrobić? Ty, jak to wolno idzie, co jest? Ty, no patrz, nie idzie prawie w ogóle. Dobra, już sto procent. Dobra, jak ja się męczyłem, Boże! Tego pandziaka niby możemy zrobić jakoś. Jak możemy go zrobić? No, zróbmy go. Zróbmy go, mimo że mówiłem, że go lepiej nie robić, bo on tam daje bilion, to zróbmy go i tak. Pyk, sto procent robimy. Mamy i dobra, pokaż mi te pety, jakie ja teraz mam. Czy ja mam jakieś dowalone pety, czy to są zwykłe pety? cztery B, to nie jest najgorszy pet. Po co mi w ogóle trzy miliony, jak mam osiemnaście? Po co mi to, po co mi to? Dobra, zróbmy jeszcze tego różowo-włosego. Gdzie ty jesteś? Ten. O, mamy cię. Dobra, tego też bym zrobił sobie na fulla. Siemanko. Dzięki, dzięki. W G nie dam rady. No nie dam rady, bo nie stać mnie, nie stać mnie. Plus nie mogę tego zrobić. Jak, jakim cudem pokazuję? A nie, patrzcie, nie mogę. Bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie pokazuje dalej. Okej, sześć przecinek siedem tryliona. Mamy to zrobione, także zobaczmy dalej. Jeszcze tego mogę zrobić. Na pewno. Dobra, już te pety powinniśmy mieć całkiem, całkiem pokaźne. cztery biliony, tutaj jakieś inne. Jak z poprzednimi? Jaki był mój najlepszy poprzedni pet? Najlepszy poprzedni pet to był ten flamingo. Tylko gdzie on jest? Ja go chyba zużyłem, wiecie? Ja chyba zużyłem mojego najlepszego peta. I nie wiem, czy ja teraz nie mam gorszych petów niż miałem. Ja nie wiem, ile ten flamingo miał. I boję się, że on miał na przykład jakieś sto trylionów i ja go zużyłem. Jeżeli tak, to jestem giganobem i możecie mnie zwyzywać. Bo ja coś czuję, że tak zrobiłem. Ja boję się, że tak zrobiłem. Boję się, że te pety, które teraz mam, przez te wildcardy z poprzedniej mapy, no odwaliłem lipę. Boję się, że odwaliłem lipę. Mhm. Troszeczkę się boję, że naprawdę odwaliłem gigalipę. Czy tak zrobiłem? Nie wiem. Choć się domyślam, że akurat ja mogłem tak zrobić. Także zbierzmy sobie, nie wiem, z dziesięć trylionów tego, tego, żebyśmy mieli na otwieranie trochę. Okej, dobra, gdzie jest studio? To jest studio. No nie wiem, ile to będzie te dziesięć trylionów. Tam dziesięć tysięcy trylionów, przepraszam, dziesięć tysięcy trylionów. E, przydałoby się jeszcze kamerę wymienić komputer. Także też bym poszedł sobie do studia, siadł tutaj, zmontował. Zobaczymy, ile tej kasy pójdzie. No teraz powinno pójść niby więcej, no mam nowe pety. No ale nie wygląda to, jakby tego było więcej, tej kasy.
Nie wiem, czy ja przypadkiem tego flamingo, którego tam otwierałem, którego tam ulepszałem. Nie wiem, czy ja nie odwaliłem jakiejś turbo <laughs> głupoty. Turbo głupoty. I się tego bardzo boję. Halo, czy ja mogę tutaj kupić y, komputer? Mogę kupić komputer, mogę kupić kamerę, spoko. Y, to już dwie rzeczy mamy. Tak sobie poklikajmy na nowej kamerze i przejdźmy sobie na, tutaj na jajca. Okej, czemu mnie nie wybiło? Nie wiem. Okej, dobra, jesteśmy tutaj. E, tego A I robota mówiliście, że mogę postawić. To jakiś zium, ziumek jest, siema ziumek. E, cztery levele potrzebujemy. Dobra, robimy dwadzieścia T. I otwierajmy, no. Dobra, otwieramy tego ile wlezie. Ile wlezie, ale boję się, że odwaliłem jakąś lipę. Dexter Place, okej. Dawaj tego więcej, dawaj tego więcej. Dawaj mnie tego więcej, bo ja więcej tego potrzebuję. No i po prostu, po prostu. Dużo tego dawaj. No potrzebuję tego W G najbardziej, bo on chyba był najlepszy. Zef też był dobry, sto osiemdziesiąt dwa miliony. Z tego co widzę, drop już. Także tych leveli potrzebujemy troszeczkę jeszcze robić. Troszeczkę tych, tych rzeczy potrzebujemy. Niestety chyba czterysta dwadzieścia osiem milionów ma ten, dobra, czyli ten, ten z rogami jest najlepszy, Rainway. Rainway jest najlepszy, dobra. Rainwaya trzeba dropnąć, to dosyć dużą ilość pokaźną, także no. Mówię, przepraszam jeszcze raz, że, że czasami mi się kaszli, ale no, widzuchy, choroba nie wybiera niestety, a nagrać trzeba, trzeba wam filmy dawać z Robloxika. No dobrze mi się gra w tego Robloxika i ja wiem, że piszecie o Bee Swarma, ale na Bee Swarma potrzebuję czterdzieści koła Robuxów, myślę spokojnie. Nie wiem, napiszcie mi, ile Robuxów to jest tak, żebyśmy skrócili ten czas, bo też siedzenie dwa lata, trzy lata y, nagrywając jeden tryb to będzie bardzo, bardzo ciężkie. A wiem, że ten tryb jest naprawdę ogromny, y, Bee Swarm jest potężny, także no Bee Swarma wolałbym więcej Robuxów wydać, żeby to troszkę ukrócić, żebyśmy mieli to szybciej, co tam, co tam da się zdobyć po prostu. Także dobra, odblokujmy sobie troszkę tutaj, tutaj, tutaj. No szkoda, że nie mogę tych dwóch, no wkurza mnie to strasznie, no. Dobra, troszkę otworzyliśmy. A, czy tego ziutka już możemy? Możemy, dobra. On będzie miał dwa biliony. To nie jest wystarczająco. Czy możemy go jeszcze raz walnąć? Możemy jeszcze raz go walnąć. Tego jeszcze możemy raz walnąć? Możemy jeszcze raz walnąć. Będzie miał jedenaście bilionów. Dobra, to już jest dosyć mocna jednostka. A co my jeszcze tutaj mamy? Tego dwa, dwa tryliony. Dobra, to już zróbmy. Nawet nie ma co tutaj gadać. Tego też możemy zrobić. Właśnie, bo ja to o tym ziomku zapomniałem, ej! Zapomniałem, że taki ziomek istnieje. Halo, przepraszam bardzo. Okej, kolejny raz. Zrobiło? Zrobiło. Dobra. Tego możemy? sto dziewięć trylionów. O Jezu, dobra, to trochę dużo. Tego prawie za darmo robimy, więc spoko. Dobra, zróbmy. Tego ziutka trzydzieści jeden trylionów, spoko. Tego ziutka dziewięćset sześćdziesiąt pięć trylionów nie mam? Co już tak z kasy wywaliłem?
Co ja odwaliłem, że ja tak... What? Czekajcie, jakie ja mam pety? No to jedenaście B, sto... Czemu mi zakłada gorsze pety? Co jest grane, że mi zakłada gorsze pety? He? Dobra, no już jakieś pety mamy założone. dwa i pół miliona zbierzmy. dwa i pół miliona to jest całkiem dużo, mi się zdaje się. Mi się zdaje się. Dobra, dwa i pół. Wbijamy tutaj. E, zmieniamy komputer na lepszy, no i klikamy. No i zobaczmy, ile tego będziemy mieli. No teraz powinniśmy mieć naprawdę dużo kasy, bo naprawdę dużo się zmieniło, no. sto tysięcy trylionów by się przydało, no. Nie mamy stu tysięcy trylionów, czy mamy? dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek cztery. Dobra, może być, to jest sto tysięcy, okej? To jest sto tysięcy. Gdzie tutaj mamy upgrade petów? Tutaj możemy sobie pójść. A jeszcze tego możemy ulepszyć. Dobra. Tego nas nie stać. sto dziewięć trylionów. No popieprzone liczby tutaj są. dziewięćset sześćdziesiąt pięć trylionów. Dobra, dopchajmy to wildcardami. Dopchajmy to wildcardami. Dobra. E, tego możemy? Tego nie możemy, musimy dopchać wildcardami. Dawaj te wildcardy. Dawaj to! Zrobimy, będzie z głowy i będzie, będzie dobrze. Tylko daj mi tego więcej, proszę. No czemu tak wolno leci? Dobra, trzysta pięćdziesiąt dziewięć. E, Okej, jeszcze tego możemy? Nie możemy, czterdzieści dwa procent. Nie chcę już aż tak abuzować. E, no pokazuję, że niby mogę wszystkie te zrobić, ale dlatego, że mam te wildcardy, słuchajcie. A tych wildcardów aż tak abuzować nie chcę. E, najlepszy mój pet to jest ten? Nie, ten. Ten był najlepszy. Ale nie zrobię go. Czemu pokazuję, że... A nie, bo to jest czarne, a nie widać. Tego pokazuję, że zrobię niby. Nie wiem, jakim cudem tu pokazuje, że niby zrobię. Tego niby pokazuje, że zrobię. No nie ma takiej opcji nawet. Halo! Dobra, my musimy iść otwierać, bo to nie ma innej, w ogóle nie ma takiej opcji. Że jakby nie pootwieramy, to będzie lipa. jedenaście B najlepszy pet, dobra. Opa, no. Błagam. Gro, błagam, no przecież ja jestem nubem w skakanie, no błagam, już mi... Daj mi dostęp. Dobra. <laughs> Z drugiej strony pójdę. To jest łatwiej. Dobra, z tej strony jest łatwiej o wiele. O wiele łatwiej. No i można, no i nowe jajo, dobra. Nowe jajo, dawaj to nowe jajo. Alvin coś tam. Foods. No pamiętam, pamiętajcie, że mamy Prime'a. I nie leci mi żaden epic z Prime'em. A mamy tylko Prime'a odpalonego. Więc wolałbym, żeby poleciał jakiś epic. O, jest! D, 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 a to już był. To już on był z dziesięć razy. Mamy Wrecked Way. Wrecked Way to chyba nowy. Tak, to jest nowy. Także mamy nowego, jakiegoś ziomka. O, you are too broke! Już? O kurde, jak to leci. Dobra, to lepiej tutaj sobie potwierajmy jeszcze. Bo te pety trzeba cały czas ulepszać. Cały czas jestem za biedny, także przepraszam bardzo, ale jestem gigabiedolem. Także zróbmy sobie jeszcze tej pety, jeszcze troszeczkę podmieniajmy. Słuchajcie, odcineczki, ja wiem, pisaliście mi, że no, powinieneś więcej grać, bo tak ten... Ja gram tylko na odcinkach, widzuchy. Nie będę wam skipował. Chcę tą serię z wami zrobić, także będziemy robić cały progres na odcinkach, aż w końcu tą grę ukończymy. Wiem, że wszedł update, no ja do update'u jeszcze nie dojdę, bo jestem dopiero na drugiej mapie, nie wiem ile jest map łącznie. No ale myślę, że w końcu się uda to zdobyć, jak będziemy tak nawalać.
Po te piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minutek, zależy ile tam odcinki trwają, zależy to też od dnia i od wszystkiego oczywiście. Także dawaj mnie to! Ile tego mnie dasz? Dobra, Rainway, Rainwaya powinniśmy zrobić już na dwa. V G, no nie wiem, chyba pierwszy mi wpadł dopiero. Ile mi zostało tylko Prima? Minuta, dobra. Lecimy do końca Prima, lecimy do końca Prima. Ile się uda, tyle się uda się i tyle i więcej się nie uda się. Po prostu. Po prostu, więcej się nie uda się i tyle. Dobra, dawaj tego więcej, dawaj, dawaj, dawaj. pięćdziesiąt cztery sekundy. Tyle, nawet nie wiem, czy mi starczy kasy na tyle otwarć. Rainway. No powinniśmy coś zrobić. <laughs> Jak wyjdzie w praktyce, to nie wiem. E, ale chyba powinniśmy coś tam, co, co nieco zrobić. Także poproszę mnie to dać i będzie elegancko. Tylko więcej, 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 więcej tych dropów. Dobra. Okej. Słaby. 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 O, to jest całkiem git. Dobra, to jest całkiem git. Także to mnie się podoba już. No ale fioletowy by się przydał, tak? Fioletowy? Nie. Fioletowy? Nie. Fioletowy? Nie. No co jest? No czemu lecą mi same słabe? Jak ja mam tego Prima odpornego jeszcze Shiny Gema, wszystko. No i dobra. Ostatnie dwie sekundy. Raz i... I mamy. D T Place. Okej, udało się. E, także mnie się to podoba. Zróbmy sobie tego. siedemdziesiąt pięć trylionów, dosyć tanio. Tego sobie z sto dziewięć, dobra, nie stać nas. Eee, gdzie jest ten ziomek fioletowy? Ten. sto trzynaście trylionów, dobra. Ten sto sześćdziesiąt trzy tryliony. Okej, sto dziewięć trylionów. Ten teraz osiemset pięćdziesiąt pięć, dobra, to nie stać. Dobra. Tego mnie stać siedemdziesiąt pięć, dobra. Coś tam poulepszam, czy zbyt wiele, to nie wiem. jeden bilion, ten ma dwieście milionów. Dobra, to jest jeden bilion ma ten najlepszy. Dobra, teraz te trzeba zrobić, te ziutki. Te ziutki są słabe. Ale i tak muszę je zrobić, bo inaczej będzie lipa. Dobra. dziewięćset sześćdziesiąt pięć. To już powinno być mocne. Już powinno być mocne. trzysta pięćdziesiąt dziewięć, dobra. Dobra. Mhm. Dobra, osiemdziesiąt pięć to nic nie kosztuje prawie. Mamy dziewięćdziesiąt tysięcy. Opa. I gdzie to jest? Tu. Okej. Dobra, kolejnego ulepszamy. Pyk. Dobra, już te pety powinienem mieć dosyć mocne. dziesięć tysięcy T. O kurde, to będzie drogie. Wildcardy. No nie gadaj, że wildcardami mi nawet nie starczy. Nie starczy mi wildcardami. Tego po mogę? Nawet z wildcardami nie mogę. To jest jakieś oszustwo. To jest jakieś oszustwo. No to jest oszustwo!
No nie mogę, no. Zaznacza mi, że mogę, a tak naprawdę nie mogę, no. Tymi wildcardami jak dotrzepię? Nie, no nie ma opcji. Tego jak wildcardami bym dopchał? Nie ma opcji. Tego jak wildcard... Nie ma opcji. No co jest? Czemu mi pokazuje, że mogę? Tego? Nie, no nie ma opcji nawet. Co jest? Tego? No nie. Tego? No nie. Tego? Nie. Tego? Nie. No ja nic nie mogę zrobić tutaj, halo. Tego bym mógł, ale mnie nie stać. sto dziewięć B. Skąd ja takie pieniądze wezmę? Dobra. sto dziewięć B. A czekajcie, jakbym poszedł teraz na kompa od razu. Czekaj, ile mam tego? Mam założone pety? Mam założone pety. To chyba git. To chyba styknie. Dobra, siadamy i robimy to. Dobra, powinno styknąć. No już mamy sto dziewięć B. Dobra, sto dziewięć T, sorry. Mamy te sto trylionów i mamy tego peta zrobionego. Dobra, w końcu. Jezu, jaki uparciuch, dawaj go. A, i tego bez tego cztery T. Bez tego czterotrylionowego. Dobra, tego czterotrylionowego zostawiamy. Mamy to zrobione i mamy peta dwadzieścia dwa biliony. Elegancko, pety wymienione. Troszeczkę sprogresowaliśmy. No ja wiem, że niedużo. Siema Krzysztof. Pozdro. No, także troszeczkę sobie sprogresowaliśmy. Podoba się to dla mnie. W kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że zrobimy więcej. Przepraszam, że kasłane było, ale no, zdarza się. Także no, dzięki. Ela!